To jest już druga część naszych takich, no takich dodatków dla pet shopów. To jest taki dodatek.
Już widzieliście w tamtym, ale nie dokończyłam, bo coś się stało dziwnego.
No, tak.
Taka szybka tu jest.
No z plastiku taka.
A tu jest taka...
No bardzo ogólnie ładnie zrobione, tak?
No.
Dobrze, teraz pokażemy kolejne.
Kolejny dodatek.
To są takie małe pluszaki dla pet shopów. Oczywiście mamusia kupiła. Mamusia wszystko kupuje. No dobrze, to jest tak. Taka wydra, można to powiedzieć.
Ale tak
Łasiczka to jest.
naprawdę to są takie małe bardzo peczopiki.
No tak. A to jest taka ośmiorniczka. Tak się prezentują one. No i można to zrobić jako przytulankę.
A co najdziwniejsze, że ona rusza głową.
Rusza głową. Nie wiem, czy to widać na tym, ale chyba, ale rusza. Znaczy nie chyba rusza, tylko rusza.
No jak ruszasz kamerą, to na pewno nie rusza.
Dobrze.
O.
No dobrze, dobrze. Teraz kolejny ten. To jest taka torebka. Oczywiście ona jest z LOL Surprise. Ale może też być dodatek jako pet shopy. Pokażemy, jak się prezentuje z nim pet. Tak się prezentuje. Razem z tą torebką. Fajnie, naprawdę bardzo fajna torebka, polecam. To jest już kolejny taki ten. Ja robiłam.
Tak.
Książeczka taka.
Zori robiła.
Sorry, tu jest takie coś i takie coś. No, dobrze. Teraz pokażemy taki dywanik, taka szmatka. No, bardzo ładna szmatka. <laughs> Bardzo ładna szmatka. No dobrze. Maja, znaczy jaka Maja? Ten. Mięta.
Mięta, tak.
Może już skończymy ten odcinek, żeby już więcej nie przedłużać. A dobrze, pokażemy jeszcze jedną. Tak?
Mhm.
Ale to jest taki kocyk na łóżko, on jest bardzo milusi, nie wiem, czy to widać, ale jest bardzo milusi. Zrobiony z czego, Mięta?
Z takiego materiału, jakbyście byli w Agacie albo w Leroyu, to tam tak, Merlina, to tam jak się wybiera sofę, kanapę do salonu, to tam są takie, można sobie zabrać.
Bo Leroy Merlin.
No i ucięłam z tego i dałam Majce, znaczy Zori,
Sorry.
bo po prostu za dużo tego miałam.
Myli nam się, dlatego że cały czas
Oglądamy tą
bajkę! Cały czas w kółko już kółko.
wstrętną bajkę.
Nie jest wstrętna, to jest fajna.
No jest.
No dobrze. Tak, więc to jest już koniec odcinka. Papa.